Dzień dobry Państwu, Małgorzata Krótki, jestem dyrektorem Zespołu Poradni Psychologiczno-Pedagogicznych w Cieszynie. Dziś mamy piękną konferencję dotyczącą podniesienia prestiżu zawodu nauczyciela. Goszczą u nas bardzo ważni ludzie, którzy zajmują się na co dzień edukacją. Z kilku obszarów patrzymy na potrzeby ucznia, nauczyciela, zastanawiamy się, w jaki sposób rozwijać jego pasję, umiejętności, ale też jak doceniać jego codzienny trud, zaangażowanie. Zaprosiliśmy nauczyciela roku, pana Gabriela Wołosiewicza. Jest z nami pan Wojciech Grzebielec, historyk, wspaniały też nauczyciel, z historią też bycia dyrektorem. I jest z nami pani wizytator Anna Ganiek, delegatury tutaj w Bielsku-Białej. To taki wyjątkowy, myślę, czas, który chcieliśmy właśnie poświęcić i zadedykować wszystkim nauczycielom, docenić też ich wkład w rozwój naszych dzieci. Gościliśmy tutaj też Bogusława Żytka, wspaniałego pedagoga, bębniarza, pracownika Pałacu Młodzieży w Katowicach, którzy, który przygotował właśnie piękne wystąpienie na bębnach z młodzieżą, z którą pracuję w pałacu. Jest z nami również Mikołaj Orawski, uczeń zespołu szkół z Międzyświeciu. Czekamy na jego występ już z niepokojem, więc dobry czas. Goście dopisali. Patronat starosty powiatu cieszyńskiego, pani Janiny Żagan. Jej też takie duże zaangażowanie we wszystkie nasze działania takie profilaktyczne. No, dzień pełen też wdzięczności.
Bo to tak się zbiegło również jakby ze zbliżającym się Dniem Edukacji, nie?
Dziękuję bardzo. Tak, tak.
Nauczyciela. To przy okazji można również jakieś życzenia tutaj nauczycielom.
No, w imieniu wszystkich e, też moich współpracowników Zespołu Poradni Psychologiczno-Pedagogicznych w Cieszynie e, składamy najlepsze życzenia. E, Tego właśnie, żeby nauczyciele byli inspiracją, żeby mieli charyzmę, żeby mm, mieli właśnie tą pasję, potrafili balansować pomiędzy oczekiwaniami uczniów, rodziców, nauczycieli i jednocześnie potrafili też zadbać właśnie o swój taki dobrostan psychiczny, o swój rozwój, bo no to chyba będzie taka baza, nie? Że uśmiechnięty nauczyciel to radosna jego klasa, to, to właśnie powód do rozwoju. Więc wszystkiego najlepszego dla wszystkich nauczycieli ode mnie i od mojego zespołu.